Wznawiamy obrady sesji. Proszę o głos pana burmistrza Ireneusza Łucka.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, odniosę się tak na szybciutko do tych zdań, które już padły dotychczas. Oczywiście koncepcja ograniczania kosztów w edukacji jest konieczna, to co powiedziałem. Natomiast z dyskusji, które prowadziłem, z rozmów, które prowadziłem z radnymi, jak również z przebiegu poprzednich komisji wynikało, że rzeczywiście te dwie szkoły mają najmniejszy potencjał, jeśli chodzi o rozwój w przyszłości, no a po drugie tam ten koszt przez to jest bardzo wysoki, jeśli chodzi o koszt przypadający na jednego ucznia. I największa taki deficyt, jeśli chodzi o procentowy udział subwencji do kosztów funkcjonowania, bo tutaj pani sekretarz przypomniała, że w Chmielniku to są koszty sięgające już blisko 900 tysięcy, ale subwencja jest już tylko na poziomie 1/3 tych kosztów. Te analizy, czy też te wstępne wyliczenia pana Panasiewicza mogą być oczywiście dobre, natomiast myślę, że tak, po pierwsze potrzebujemy 4 oddziałów, bo pan wspominał chyba o 3, a więc trzeba 4 oddziały, bo 0, 1, 2, 3, 4. Do tego dochodzą również jakieś etaty dodatkowe nauczycieli, tak, mamy część przedmiotów dodatkowych, jak również są dodatkowe etaty, na przykład woźnej, więc na pewno ten koszt będzie trochę wyższy. Natomiast co do zasady, oczywiście oszczędność by była. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że w obecnej sytuacji, gdzie w klasie drugiej mamy 3 uczniów, w pierwszej 3, w 0 mamy dwójkę, tak, i chyba jeszcze jeden potencjalny, to znaczy, że w 4 oddziałach szkoły uczyłoby się 9 uczniów. No dalej to jest zaskakujące i wyjątkowo nierozważne, gdybyśmy tak prowadzili, pomijając te niektóre argumenty, że dla państwa budynek szkoły czy miejsce szkoły jest takie ważne. Więc historią oczywiście szkoła w obecnym budynku jest, myślę, nie taka stara, w związku z tym jakaś edukacja z poprzednich lat w tym rejonie na pewno istniała. Natomiast budynek tej szkoły nie jest aż z tak dawnych czasów, jak sugeruje pan radny Bednarczyk. Natomiast nie zmienia to faktu, że Od początku mówiłem i początku powtarzałem, że budynek nigdy nie był planowany do sprzedaży, a jeśli ktoś rozpowszechnia takie pogłoski, no to możliwe, że ktoś z otoczenia pana radnego, skoro to słyszał. No ja niestety takich pogłosek nie słyszałem, w związku z tym nie ma takich planów, a od początku mówiłem i rozmawiałem z sołtysem, że budynek będzie służył społeczności lokalnej, ponieważ akurat ta kolonia nie ma żadnego budynku i mógłby funkcjonować dalej jako miejsce spotkań mieszkańców, czy też na inne działania, które będziemy ustalać z sołtysem, z Radą Sołecką, ponieważ jak wiemy, akurat kolonia amerykańska ma tylko działkę jedną niezabudowaną. Więc sądzę, że akurat dla społeczności lokalnej ten budynek byłby bardzo przydatny w przyszłości. Także nie ma absolutnie zamiaru co do jego sprzedaży. Po drugie, jeszcze odpowiem. Przypomnę, że analizowaliśmy warianty z klasami 0-3. To nie jest tak, że to był pomysł pana radnego Anasiewicza, tylko moje pomysły, które rozmawiałem i przedstawiałem również panu Bednarczykowi, zakładały również reorganizację szkół w Matczynie i w Babinie. Tam również miały być zmiany organizacyjne, na co no wiadomo, że też pan radny nie wyrażał zgody. Więc jeżeli sobie tak dyskutujemy na temat optymalnych rozwiązań dla gminy, optymalnych, to byłbym skłonny zgodzić się na ograniczenie do klas 1-3, ale wtedy wszystkich szkół wiejskich. Tak bym radnym proponował, bo to z punktu widzenia finansowego byłoby najlepsze rozwiązanie. Więc jeżeli pan radny Bednarczyk uważa, że zasadne jest prowadzenie klas, gdzie jest troje, dwoje lub jeden uczeń w klasach 0-3, no to sądzę, że podobne zasadne byłoby to, aby tak samo było w Babinie i w Matczynie. Też możemy się zastanawiać, dlaczego panu zależy na Chmielniku i na tej szkole, a na swoich pan nie wspomina. Możemy przypomnieć, jak wielkie dotacje z naszego budżetu przekazujemy również dla tamtych szkół. W związku z tym nie analizujemy tak szeroko problemów, bo po analizach na komisji, gdzie przecież Państwo dostawali i na sesji dostawaliście szczegółowe symulacje finansowe wszystkich szkół, wydawało nam się, że tam, gdzie mamy właśnie uczniów dwóch, trzech czy jednego planowanego w klasach, no tutaj już zasadności funkcjonowania takich szkół nie ma, czy takich oddziałów. W przypadku Wierzchowisk, o czym dojdziemy za chwilę, w oddziałach mamy nawet i po 6 uczniów, a więc tu już ta perspektywa się jakaś znajduje, jak również dane demograficzne, które będziemy omawiać, gdy będziemy przy szkole w Wierzchowiskach.
Dlatego no nie jest łatwo podjąć decyzję, na pewno. I to, co jeszcze pan radny zapytał, czego mi się to podoba, czy nie, to taką mamy opinię kuratorium. Jak przejdziemy do szkoły w Wierzchowiskach, bo jeśli pan się nie zapoznał jeszcze z tą opinią, to przypomnę, że tam mamy taką właśnie zapis w tej opinii kuratora, który sugeruje takie rozwiązanie jako korzystne, pomimo braku pozytywnej opinii na całkowitą likwidację tej szkoły. Dlatego powtarzam jeszcze raz, nie ma żadnych zamiarów co do sprzedaży budynków, podobnie tu, jak i w Wierzchowiskach, gdzie też Państwu proponowałem inne formy funkcjonowania tego obiektu i w przypadku, gdy będzie szkoła 03, te inne formy także będą mogły być tam realizowane ze względu na to, że będzie po prostu trochę tej więcej przestrzeni. Natomiast no, dawanie szansy, bo takie argumenty się pojawiają po raz kolejny dla Chmielnika, wiemy o tym i pan radny też nieraz o tym wspominał, że w poprzedniej kadencji były przygotowania do likwidacji tej szkoły, zresztą jak również szkoły w Wierzchowiskach. No i z tego co pamiętam, pan radny był jednym z orędowników takich rozwiązań, no ale teraz rozumiem, że okoliczności są inne, w związku z tym zmienił pan zdanie, oczywiście ma pan do tego prawo. Dlatego, proszę Państwa, to nie jest łatwe dla nas zadanie, to nie jest łatwa też dla mnie decyzja. Były przypadki, że przypominano mi zapisy na przykład z moich ulotek wyborczych, że mówiłem o tym, że będę dbał o szkoły wiejskie. Natomiast to było rzeczywiście jeszcze gdy w 2018 roku analizy finansowe szkół były całkiem inne. To, co Państwu przedstawiliśmy. W ciągu 2019 roku wzrosły bardzo dramatycznie wydatki na edukację w naszej gminie i na nasze szkoły. W związku z tym musimy szukać rozwiązań, które to zoptymalizują. Dlatego jeżeli mówimy, pani radna wspomina, że szkoły miejskie również mają negatywny wynik finansowy. Mają, ale też jeżeli te dzieci ze wsi, z tych miejscowości, o których na przykład mówimy, trafią do szkół miejskich, to też wyniki finansowe tych szkół mogłyby się poprawić, bo subwencja przyjdzie za dzieckiem. A dlaczego mają jakby deficyt finansowy? No bo te klasy też nie są dopełnione. Oczywiście zawsze możemy teraz prowadzić akademicką dyskusję, czy ile dzieci w klasie jest optymalnym rozwiązaniem z punktu widzenia dziecka, rodzica, nauczyciela. Natomiast widzimy, że mała liczba dzieci w klasach nie zawsze oznacza wysoki poziom nauczania, czy też dobre wyniki potem zakończonych egzaminów końcowych. Także nie mamy argumentów, które by pokazywały, że jeżeli w klasie mamy czworo, pięcioro dzieci, to te dzieci mają o wiele lepsze wyniki, ponieważ łatwiej je nauczyć pewnych rzeczy. Raczej Specyfika akurat tych szkół, o których też rozmawiamy, jest odmienna. O ile w Chmielniku jest, powiedzmy, w średniej jak najbardziej ta szkoła, natomiast jak przejdziemy, byśmy chcieli rozmawiać o Wierzchowiskach, jest sytuacja całkiem odmienna. Także, proszę Państwa, nie ma złotego środka, nie ma złotych argumentów na to wszystko. Jesteśmy w trudnej sytuacji i musimy podjąć pewne decyzje. Przypominam, że nasze, a więc Państwa też decyzje radnych będą miały skutki dopiero za rok, ponieważ za 6 miesięcy szkoły zostaną zamknięte, ale skutki finansowe będą do końca roku. Dopiero jakieś możliwości czy oszczędności w tym sektorze pojawią się w roku przyszłym. Przy czym, tak jak wspomniałem, prawdopodobnie już na najbliższej sesji normalnej, która się odbędzie, będziemy już do oświaty dokładać, ponieważ te budżety szkół pozostałych są również zaniżone, są ustawione tylko pod praktycznie wynagrodzenia nauczycieli, nie ma tam zabezpieczonych żadnych dodatkowych wydatków. Dlaczego? Bo nie spięlibyśmy budżetu. Budżet został spięty na tym etapie, a teraz będziemy dokładać po kolei znowu do szkół. Tak jak w zeszłym roku dołożyliśmy prawie 3 miliony w ciągu roku. A więc system edukacji powoduje, czy spowoduje za chwilę, że nie będziemy mogli nic więcej robić, tylko i wyłącznie utrzymywać szkoły. A to chyba nie jest też zadaniem gminy, żeby tylko i wyłącznie szkoły funkcjonowały w tej gminie. Dlatego powtarzam i proszę, i proszę rozważyć oczywiście to, bo to jest Państwa decyzja. Rozumiem, że jeszcze będą wystąpienia, przypuszczam, mieszkańców, czy nawet dzieci, które zresztą są bardzo wzruszające, bo słuchałem tych wystąpień podczas spotkania ze mną. Natomiast mimo wszystko uważam, że klasy dwu-, trzyosobowe są nieuzasadnione. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę tutaj przewodniczącą Komitetu Rodzicielskiego Szkoły w Chmielniku. Chyba pani zgłaszała, tak?
Tak.
Proszę bardzo.
Tak, idź do mikrofonu, obniż sobie mikrofon. Nie bój się.
Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu, mam na imię Alicja Nowak, jestem uczennicą klasy szóstej Szkoły Podstawowej w Chmielniku oraz reprezentuję samorząd uczniowski naszej szkoły. Chciałabym przeczytać list w imieniu własnym i moich kolegów o następującej treści. Prosimy Pana Burmistrza oraz Radę Miasta o zmianę swojej decyzji dotyczącej zamiaru likwidacji naszej szkoły. Nasza szkoła jest takim miejscem, gdzie codziennie się spotykamy, gdzie się uczymy i bawimy. Poza szkołą w naszej miejscowości nie mamy żadnego innego ośrodka kultury, gdzie moglibyśmy się spotykać. To właśnie w szkole organizowane są okoliczne imprezy, na przykład dyskoteki, zabawy noworoczne.
Oraz spotkania okolicznościowe. Wigilia, Dzień Mamy, Dzień Babci i Dzień Dziadka, Dzień Dziecka czy Dzień Pieczonego Ziemniaka. Obok szkoły mamy duże boisko oraz plac zabaw, gdzie możemy się bawić. Wszyscy jesteśmy bardzo zżyci z naszą szkołą, czujemy się w niej bezpiecznie i nie wyobrażamy sobie innego miejsca, gdzie możemy się bawić. Wszyscy jesteśmy bardzo zżyci z naszą szkołą, czujemy się w niej bezpiecznie i nie wyobrażamy sobie innego miejsca, do którego moglibyśmy uczęszczać. Boimy się zmian, boimy się, że w nowej szkole nie będziemy traktowani tak jak tutaj. Znamy naszych nauczycieli, a oni znają nas, pomagają nam w przezwyciężeniu szkolnych trudności oraz wspierają i dodają otuchy w trudnych chwilach. Nie jesteśmy tutaj anonimowi, a w dużej szkole nie będziemy zauważeni. Boimy się, że uczniowie nie zaakceptują nas w nowej szkole i że będziemy w niej traktowani gorzej niż pozostali. Nie chcemy do nowej szkoły dojeżdżać autobusem, który będzie jeździł o różnych porach. Zdajemy sobie sprawę, że będziemy musieli wtedy wstawać wczesnym rankiem, dochodzić do wyznaczonych przystanków, dojeżdżać do szkoły, uczestniczyć w zajęciach, następnie czekać na świetlicy i wracać późno do domu. Wrócimy zmęczeni, a jeszcze przed nami odrabianie prac domowych. Nie będziemy mieli czasu na zabawę, spotkania z naszymi kolegami i nie będziemy mogli poświęcać naszego cennego czasu rodzinie. Okradacie nas z naszego dzieciństwa. Czas poświęcony na dojazdy wolelibyśmy wykorzystać na zajęcia dodatkowe. W naszej szkole możemy uczestniczyć na takie zajęcia jak koło plastyczne, zajęcia przygotowujące do egzaminów ósmoklasistów, wyrównujące wiedzę, SKS, zajęcia sportowe, świetlicowe. Jeździmy również na basen. Boimy się, że w nowej szkole po prostu nie będziemy mieli na to czasu, bo często wyjeżdżamy również na różne, różne wycieczki. Na przykład pokazy fizyczne, chemiczne, kino, lodowisko, rajdy rowerowe, park trampolin i wiele innych. A w tamtym roku szkolnym razem ze szkołą podstawową z Łubek pojechaliśmy na kilkudniową wycieczkę w Tatry i na Słowację. Bierzemy udział w licznych konkursach organizowanych przez inne szkoły i placówki oświatowe. Ja sama jestem laureatką konkursu recytatorskiego, gdzie na szczeblu powiatowym zajęłam pierwsze miejsce i wyróżnienie na szczeblu wojewódzkim. Moje koleżanki i koledzy również biorą udział w licznych konkursach i zdobywają nagrody. Mamy się czym pochwalić, nie jesteśmy gorsi od uczniów z większych szkół. Jest to możliwe dzięki naszej ciężkiej pracy, talentom, które posiadamy oraz również dzięki naszym nauczycielom, którzy nas w tym wspierają, kierują, są naszymi mentorami. Uważamy, że zamknięcie naszej szkoły będzie świadczyło o nierównym traktowaniu dzieci w naszej gminie.
Niestety władze naszego miasta chcą nam zabrać i to. Czy my jesteśmy gorsi? Czy my nie zasługujemy na bezpieczne miejsce, do którego chętnie chodzimy, żeby się uczyć i bawić? To bardzo przykre, że nasze szczęście jest przeliczone na pieniądze. Szkoda, że przegrywamy ze statystykami, wyliczeniami, cyframi. To jest bardzo przykre i krzywdzące. Powinniśmy być priorytetami, jesteśmy przyszłością narodu, nie możemy być dyskryminowani. Nie chcemy oglądać z okien naszych domów zamkniętej szkoły, pustej, bez nas, dzieci. My mamy prawo, żeby korzystać z tego obiektu. Zamknięcie naszej szkoły będzie dużą stratą dla naszej lokalnej społeczności. To bardzo duży stres, który chcecie nam Państwo zafundować i doprowadzić do tego, że znajdziemy się w różnych szkołach i zostaną zerwane nasze przyjaźnie. Może jesteśmy tylko dziećmi z małej wioski, ale nas też ktoś powinien zapytać o zdanie. Mamy niewiele, a możemy stracić wszystko. Państwo macie prawo przebywać w urzędzie, a my tu w szkole. To jest nasza mała ojczyzna i my chcemy tu być. Większą ojczyznę poznamy, jak będziemy starsi. Proszę, usłyszcie nasz głos i nie zabierajcie nam naszej szkoły. Nie chcemy takich zmian. Dziękuję za wysłuchanie.
Dziękuję bardzo. Zabrakło dla posła
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Natalia Żywicka, jestem uczennicą klasy 8 Szkoły Podstawowej w Chmielniku. 9 lat temu po raz pierwszy przekroczyłam progi tej szkoły. To właśnie tam, wspólnie z moimi rówieśnikami, przeżywałam radości i smutki. Były to lata wytężonej nauki, jak i czas, który na długo pozostanie w mojej pamięci. To miejsce ma dla mnie i moich kolegów i koleżanek szczególne znaczenie. To tutaj bezpiecznie spędzamy czas wolny, grając w piłkę na boisku czy korzystając z placu zabaw. Nie wyobrażam sobie sytuacji, kiedy tego miejsca miałoby zabraknąć, a ta chwila nieuchronnie się zbliża. Drodzy nauczyciele, jestem dumna, że mogłam być uczennicą tak wspaniałej szkoły, gdzie traktuje się ucznia z szacunkiem i wyrozumiałością. Zawdzięczam Wam tak wiele. Mogę śmiało powiedzieć, że dzięki Waszemu wsparciu dalej rozwijam moje pasje, które parę lat temu odkryła we mnie pani Ewa Jakubowska. Dziękuję jej za dostrzeżenie we mnie talentu, które mogę do dziś rozwijać we wspaniałym miejscu, jakie jest chór Szczygiełki rozsławiający nasz kraj na całym świecie. Dzięki pomocy nauczycieli, których nie wymienię tutaj, ponieważ nie chciałabym nikogo pominąć, mogłam brać udział w licznych konkursach i zawodach sportowych. Mogę się pochwalić pierwszym miejscem w ogólnopolskim konkursie literacko-plastycznym. W naszej szkole organizowane były międzyszkolne konkursy piosenki angielskiej, w których co roku brałam udział i niejednokrotnie zdobywałam zaszczytne pierwsze miejsce. Miło wspominam konkursy w Domu Kultury w Bełżycach. Jestem ogromnie wdzięczna, że mogłam brać w nich udział. Staram się być dumą dla nauczyciela, który wkłada cały swój wysiłek, aby rozwinąć we mnie chęć pogłębiania wiedzy. To dzięki Wam mogę pochwalić się najwyższą średnią zarówno w tym półroczu, jak i w latach poprzednich.
Teraz pragnę skierować kilka słów do pana burmistrza i Rady Miejskiej, od których zależy przyszłość tego miejsca. Ma ono dla mnie historyczną i sentymentalną wartość. To tutaj uczyła się moja babcia, mama i siostra. One też miło wspominają ten czas. Dzięki pracy naszych rodziców i dziadków to miejsce wygląda tak pięknie. Włożyli oni dużo wysiłku i dołożyli wszelkich starań, abyśmy w godnych warunkach mogli zdobywać wiedzę. Jako tegoroczna absolwentka tej szkoły pragnę zaapelować, aby rozważono decyzję o likwidacji naszej placówki. Przy dokonywaniu decyzji proszę mieć na uwadze moich młodszych kolegów i koleżanki. Chcę, aby tak jak ja mieli możliwość kontynuacji nauki w tym miejscu. Mam nadzieję, że pozostawią Państwo po sobie dobre wspomnienia i ocalą to, co tworzyły pokolenia. Na koniec chciałabym przytoczyć wiersz pewnego autora. Być zawsze dobrym, choć nie zawsze dobro popłaca, lecz czasem bywa tak, że z nawiązką do nas wraca. Kiedy coś zawodzi, trzeba wierzyć, że się uda. Czasem wiara czyni cuda. Jeśli stracimy sens istnienia, to można powiedzieć, że już nas nie ma. Więc trzeba walczyć, trzeba żyć. Trzeba po prostu sobą być. Ten list wręczyłam panu burmistrzowi podczas spotkania w naszej szkole. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. Proszę, panie burmistrzu.
Pani Przewodnicząca, koleżanki i koledzy radni, Szanowni Państwo, ja tylko takie małe odniesienie. Oczywiście, tak jak wspomniałem, uczestniczyliśmy w spotkaniach, ja uczestniczyłem, znane mi są argumenty mieszkańców, dzieci. Natomiast no, oczywiście muszę tutaj dodać, że klasy w Chmielniku są tak mało liczne, że bez problemu, jeśli tylko rodzice będą chcieli wybrać jedną szkołę dla tych dzieci, to będą w jednej klasie. Więc na pewno te przyjaźnie, o których mówimy, które są zawiązane, będziemy chcieli jak najbardziej podtrzymać. Po drugie, jeśli chodzi o zajęcia dodatkowe, jak wiemy, no, szkoła podstawowa na przykład numer 1 ma też szeroki zakres zajęć, jeśli Państwo wybiorą. Szkoła w Kszu również ma wielu laureatów różnych konkursów, tam również łoży się jakby pewny nacisk na udział dzieci w różnych zajęciach dodatkowych, jak również wokalnych i również naukowych. Także myślę, że to też jest miejsce dobre dla dzieci. Natomiast jeśli mowa była o akurat chórze Szczygiełki, który jest nam znany, oczywiście nasz chór Gaudeamus, który dla dzieci mamy w naszej gminie, też zdobywa coraz większe uznanie i występuje na różnych ważnych koncertach. Także to, co wspomniane było, co pani sekretarz wspominała w uzasadnieniu, oczywiście będziemy czynić wszelkie starania ku temu, aby dla dzieci to była jak najmniejsza, ta zmiana miała jak najmniej negatywny charakter i dlatego to, co wspominamy, związane z możliwością i dowozu, i zapewnienia tego Zapewnienia wielu zajęć dodatkowych podtrzymujemy. Oczywiście wiemy też, że część rodziców i tak dowozi swoje dzieci, więc mając na uwadze, wiadomo, pewną niedogodność związaną z może z jeżdżeniem busem, przypuszczamy, może tak mi się wydaje, ale przecież nie będziemy zmuszać dzieci na siłę, że mają być wożone. Jeśli i tak Państwo te dzieci wożą, pewnie część z Was i tak będzie wolała zawieźć dzieci sama, to jesteśmy tego świadomi. Natomiast postaramy się, aby ten czas przewozu był jak najkrótszy.